Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a dzisiaj będzie podsumowanie roku 2025 w świecie technologii. I tu jest... To nie o smartfonach teraz będę rozmawiał typowo, o tym zrobimy osobny film, albo już jest nawet. Ale coś muszę powiedzieć sobie. I to coś to musi być to, że w tym roku, jeśli chodzi o rynek smartfonów, moim zdaniem bezsprzecznie królowały baterie, bezsprzecznie królowały większe baterie, cieńsze baterie, bardziej pojemne baterie, czyli baterie węglowo-krzemowe. To są baterie, które zdominowały chińskie marki i które wychodzą, no po prostu one robią robotę. Cholera jasna. Mówiłem film o Motorola, gdzie ta bateria jest 4800 w cienkim telefonie, więc mamy cienki telefon z dużą baterią, lepszy niż iPhone R, lepszy niż Samsung S25 Edge. Beautiful. Z drugiej strony mamy Realme, które mają po 6, 6,5, 7 tysięcy, tak samo Oppo, tak samo Vivo, tak samo OnePlusy, które mają baterie ogromne i te telefony działają dłużej, działają przez to przez dłuższy czas wydajnie. I już, no może Wam się uda uzyskać 2 dni, nie jest pitoleniem w recenzji, tylko to jest tak, że czasem bez większego problemu uda Wam się uzyskać 2 dni. Albo tak jak mówiłem, jak będą cieńsze czy mniejsze te baterie, przy takiej pojemności będzie można robić mniejsze, smuklejsze telefony. Kurczę, super. To jest coś, co mi się naprawdę cholera podoba. Coś, co mi się na przykład nie podoba, trochę poza smartfonowo. Nie rozumiem. Ja kupiłem Xboxa sobie rok, 2 lata temu. Kupiłem sobie Xboxa, chciałem w coś grać i długo się zastanawiałem. Xbox był tańszy, plus był tańszy Game Pass. Stwierdziłem, że ja jestem takim graczem, że mi Game Pass przeważnie starczy. Ja wolę mieć trochę taniej, bo i tak będę grał sobie sporadycznie, a jakieś gry to sobie po prostu kupię najwyżej. I teraz cholera, jak ja nie jestem taki growy i nie wiem, co się dokładnie dzieje w tym świecie, to tym bardziej nie wiem, co się dzieje, bo Xbox ma jakąś dziwną, Xboxy idą w cholerę, drogie są, Game Passy drożeją jak jasna cholera. Można grać na wszystkim, więc w sumie po co mi był ten Gamebox? Gamebox, Xbox. Nie wiem. Microsoft chciał się stać, wiedział, że przegrywa z PlayStation, z Sony, przegrywa hardware'owo, to chciał robić więcej gier, potem udostępnił je u Sony, potem odszedł od produkcji trochę nie wiem. Microsoft to, co robi z graniem, to jest coś, co jest dla mnie cholernie dużą zagadką i mnie zastanawia w tym roku, co tam będzie się działo. Na pewno miało to duży wpływ na rynek graczy. Coś, co bez wątpienia, i nie do końca jestem z tego zadowolony, ale bez wątpienia zdominowało 2025 rok, to jest AI, kurczę, AI. AI jest wszędzie. Kupuję telefon, AI. Kupuję cokolwiek, AI. Wchodzę na stronę, AI. Jakaś nowy startup, technologia, coś. Przygotowaliśmy to w zgodzie z AI. Wszystko robimy w AI. Nawet jak kuźwa To jest jakaś pierdoła w AI. Czy ja swój kanał prowadziłem z AI? Kilka miniaturek mi wygenerowało, więc zrobiłem swój kanał z AI. Jasna cholera. Powiem uczciwie, AI mnie strasznie irytowało na początku. Strasznie. Teraz muszę przyznać, że przy niektórych rzeczach, napisaniu czegoś, gdzieś muszę napisać coś bardziej skomplikowanego, coś przygotować, czasem jakieś coś. Przydają się czasem, przydają się jakieś takie sztuczne inteligencje, jakieś modele językowe, które potrafią to zrobić szybciej, potrafią to zrobić ładniej, potrafią to rozbudować, zmienić i ja po prostu muszę napisać dobrego prompta, albo dobrze napisać to, co chciałbym przekazać i on to fajnie rozbudowuje. To jest coś, co się przydaje praktycznie każdemu, kto pracuje z jakimkolwiek słowem. No bo to słowo może być napisane ładniej, może być napisane ciekawiej, może być napisane inaczej, może być przerobione na milion sposobów. To jest fajne. To jest fajne i to się na pewno przydaje i to będzie na pewno jeszcze bardziej rozwijane przez duże firmy, które też AI wrzucają do swoich firm, żeby to usprawniało pracę. Czy to mi się we wszystkim podoba? Nie. Czy czasem jest to przydatne? Tak. Kiedy już dużo młodsi ludzie korzystali z AI, to ja byłem tym starym dziadem, który mówi: o Jezu, po co to komu? Po co to komu? A potem się przekonałem, że to AI nie jest aż takie straszne. Przynajmniej tak mi się wydaje, że nie jest takie straszne. I tak szczerze, patrząc na ten rok, jak przed chwilą sobie usiadłem, co jeszcze w tym roku tak, co mógłbym dorzucić do podsumowania tego roku? I powiem uczciwie, nie wiem. Nie patrząc nawet na taki typowo rynek smartfonów. Nie wiem, cholera, nie wiem. Jest dużo chińskiej elektroniki, ale też na przykład chińskich samochodów. Jak zacząłem się troszeczkę interesować rynkiem samochodów, to widzę, że teraz pełno dużych dealerów sprowadza chińskie marki. Chińskie samochody są popularne. Na osiedlu też już widzę ludzi, co jeżdżą chińskimi samochodami. To jest coś, co będzie rządziło. Coś, co jeszcze względem samochodów bardzo mi się spodobało, że Unia Europejska wycofała się ze swoich ograniczeń stuprocentowej emisji na samochody, w sensie na ekolog, na dwutlenek węgla. Ciężko, ciężko. Czyli wycofała się z tego, że nie muszą być same elektryki robione do 2035, tylko musi być ich 90%, a to daje nam pole do tego, żeby były hybrydy, były benzynowe samochody, co bardzo mnie cieszy. Nie jestem jakimś, <laughs> znaczy no nie jeździłem jakoś elektrykiem specjalnie, no. Ja nie jeździłem jakoś tam, nie prowadziłem, więc na razie wiecie. Chciałem testować w tym roku trochę samochody, trochę miałem taki kurczę vibe, no ale nie wyszło, a swojego jakoś od pół roku testuję i też nie wyszło.
Co jeszcze w tym roku? Na pewno ten rok pokazał, że liczą się usługi, ale to jak standardowo, że chociażby Apple już coraz bardziej zarabia z usług, a nie z sprzętów. Spoko. Liczy się budowanie ekosystemu, to pokazuje chociażby Motorola, że ona nie chce sprzedawać smartfonów, ona chce sprzedawać smartfony, słuchawki, zegarki, gadżety, pierdółki, akcesoria, wszystko. Tak robią inni. Liczy się, też mi się wydaje, że w tym rok pokazał w tym świecie technologii, że liczy się budowanie brandu z jednej strony i te wszystkie marki się starają, ale z drugiej strony liczy się, żeby być szybszym, lepszym, potężniejszym i wypuszczać wszystko to, co ma konkurencja, tylko lepiej, szybciej i tyle. Takie pitolenie. I tak szczerze, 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 jak myślę o świat technologii, to chyba tyle. Coś jeszcze się działo, co warto zwrócić uwagę? Dajcie znać. Pozdro.